Ty, ja też mogę piątką.
Wiem.
Wysłałem.
Dobra, dzięki.
Dałem na nich artylerię.
Ale dobra, ale mu nie jebie teraz. Gdzie jest ten gagatek, co mi zniszczył pół czołgu? Zamorduję, zamorduję. Priwiet!
<laughs>
<laughs> Tutaj jest Ostuk 3A. To jest opancerzone całkiem, ale mnie nie zniszczy tym działkiem. Priwiet! Siema.
Tam widzę jakiegoś gnoja.
7 kili, 7 kili już.
O!
O, a co to jest za piękna mała bestyjka?
Może daj mi. Nie trafiłem.
Kurde. O, i tam jest jeszcze piękna bestia.
Ja tego z V niszczę.
Dajesz.
Trafienie krytyczne.
Kurwa, trafili mnie!
Asysta.
Pomóż! Help! Bo tam jest panzer trójka. No i mnie zniszczył, no. Ale dobra, 8 kili, nieźle.
Ty, z trzech stron do mnie strzelają.
Dobra, to ja wezmę panzer 3M.
Żyję, żyję.
Dobra, ja jadę już do ciebie, zniszczyli mnie.
PZ-3E do mnie jedzie. A, zniszczyli mi działo, no i koniec.
Dobra, już tak jest koniec bitwy, więc...
Asysta, żyję. Seria asyst 4.
Ale mnie... Jakim cudem nie jestem najlepszy w teamie? Au. Pomóż.
Ja się chowam. PZ-4G widzę.
Poważnie?
Trafienie.
Panie, ja ledwo żyję. Widzę.
Cel nieuszkodzony, no serio.
A może byś mi pomógł?
Gdzie ty?
Za tobą! Kurwa, napierdalają.
Ja nie mam jak.
Napierdalają we mnie.
Zniszczony.
Może byś mi pomógł. Help.
Już.
Help. Ja ledwo żyję.
Zniszczony. Kolejny. Muszę... Palę się.
Dobra. Uratowałem. Uratowany jestem.
M4A1.
Mój silnik zdechły jest, ale żyje jakoś.
O kurwa.
Już po mnie.
Zdechłem. Serio nie widziałeś, jak mnie strzelają mnie?
Ty, dalej, dalej żyję, XD.
A mnie zabili.
Jeszcze chłopa zniszczyłem.
No cóż, Panzer 3.
3 fragi mam. Jestem pierwszy w teamie.
Panzer 3. No, szkoda, <laughs> że mi nie pomogłeś.
No bo nie miałem jak.
Jak nie miałeś, jak kiedy mnie trafili, to ty pojechałeś se w p***u.
No bo we mnie natupcali. Musiałem się schować.
Chłopie, Puma cię nie przebije, to coś, co we mnie strzelało, nie przebije cię od przodu. Mogłeś się obrócić i strzelić do niego. Ten Marder to jeszcze rozumiem, żebyś mógł się go bać, ale Puma jest niegroźna dla T-34. Przynajmniej od frontu. Jedziesz.
Jadę na strefę B.
Ja też. Te ruskie czołgi mają tak opancerzone kurde, te maszynki, że to nie da się.
Marder 3.
Marder trójka może być trochę problematyczna. Jakie lagi?
M5A1.
Dobra. Marder? Jest! Mój karabinek zabił ładowniczego. Ja pierdzielę, gościu. Co tu się dzieje? Au. Rykoszet od Panzer trójki. Jak to się stało? A mnie już nie odbił, tak?
Potrzebna pomoc.
Bo strzelam do niego.
Daję im ostrzał.
No i po mnie.
Żeby chociaż się działko.
Gdyby team współpracował. A tak to jeden stoi, drugi Matilda we mnie naparza.
Ej, przeżyję może.
No i kurwa. Się na mnie uwzięli, no. Ja jeszcze gąsienicę mi zerwali, świetnie.
Dobra, żyję. Jakoś żyję. T28.
Help me.
Trafienie krytyczne.
Patrz, co się dzieje.
Co jest?
Jak ja żyję.
Co się stało, gościu? Ty, artyleria uderzyła w Matildę. <laughs> O Jezu. Dobra, bierę jakiegoś składaka. Ma potężną armatę. To jest jedyny plus tego czołgu. Pana moich składak. Patrz, patrz, patrz. Pana mnie. Jaki składek.
Szybki.
<laughs> Niezły składak, co? Plusem tego jest taki, że jak przypierdoli, to jest koniec.
Trafiłem samolot XD.
O, 36 pocisków mam.
O.
<laughs> Dobra, dobra. Nieźle, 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 nieźle. B znowu odbijają. Znaczy zajmują bardziej.
My już mamy A. Znaczy, no tak.
O co? Gdzie? Skąd? No niestety, mój przyjacielu, ale muszę ciebie oglądać, bo to był mój ostatni czołg. Gdzie ty jesteś?
Się pośmiejesz.
Ty? To jesteś ty? Nie. O, tu jesteś. Uważaj, stug. Stuga nie przebijesz od przodu, musisz go objechać.
O, ten mnie zniszczył. Może mu się odbije.
Destroy everybody. No a co kurwa robi cały team? No gościu. O, stug jedzie. Uważaj. To jest naprawdę potężna maszyna. Zabili go, zabili go, zabili go.
Chyba
Dobra, tam jest Lago. On jest papierowaty. Dasz radę go zniszczyć. Zrykoszetował chłop.
Ja też.
Ty znowu rykoszet. Dajesz.
Nie no.
Aha, ukurwił cię.
Serio?
To był twój trzeci czołg, nie?
Ach.
No to wracamy do hangaru. Masz KWK, czy jeszcze trochę do tego KWK ci zostało?
Czekaj. 4542.
No to jeszcze troszkę ci do tego KWK zostało, ale KWK jest naprawdę silny, opłaca się go kupować.
Mogę przyspieszyć badanie.
A ile masz złotych orłów?
64, a koszt wymiany 64.
No kość wymiany 64, bo tyle masz.
A. To dalej będzie brakować.
Dobra, jedymy.
Fajna grafika.
No War Thunder akurat ma zajebistą grafikę. W przeciwieństwie do World of Tanks. Tam nie dość, że gameplay w World of Tanks jest nijaki, to jeszcze grafika nijaka. Już są nawet czołgi premium tego. Są takie, wiesz, więcej jest czołgów premium niż jest czołgów zwykłych, kurwa, drzewkowych.
<laughs>
Ej, mnie rozjebał, kurwa.
Dziwo, ja żyję. Crusader MK2.
Nie, to Crusader to jest słaby akurat.
O, trafienie krytyczne S. Fuck, nieprzytomny ktoś jest. Asysta, dobra. O, w 2 sekundy.
Dobra. Ja jadę na C, jak coś.
Ja na razie utknąłem.
Gdzie jesteś?
Koło A. Tak, nie wiem.
O, widzę cię. Widzę cię. To jadę ci pomóc.
Fuck, nie trafiłem. T34. T34 w wieżę dostał.
Nieźle.
Na hita poszedł.
Teciak to jak ci znajdziesz no słaby punkt, no czuły punkt, to zawsze na hita zejdzie.
Czuły punkt.
Teciak to jest teciak w końcu. Był taki czołg robiony na szybko.
A walnę z artylerię.
Ja nie lubię za bardzo strzelać z artylerii.
To tylko dwa kliknięcia.
O kurwa.
KW1. KW1 przede mną.
O, Sherman. Gdyby ten...
A przede mną KW1.
O kurwa, no to jeśli KW... O Jezus, chłopie.
Cofam. Ratuj mnie. Zniszczył mi gąsienicę.
Ty mnie ratuj, mnie Panzer 4 atakuje. Kurwa. Zabił mi ładowniczego.
20 sekund. Wycofał się.
No, zniszczył mi działo, no. A już myślałem, że go pokonam.
Trafienie, dobra.
Przegrywamy, gościu. A ja próbuję samolot zdjąć.
Ale zadupca te T50.
No to jest szybki czołg akurat.
Ej, spuszuję ich tak.
<laughs> Ale
T34 zniszczę?
od przodu na pewno nie.
To go obkrążę. O shit.
Wiesz, objechać to nie jest tak łatwo.
SU jakieś. O co jest?
Jakiś bombowiec nisko ziemi jest. Strzelam do niego z pepanców. <laughs>
KW1.
No te są, te kawuki to będzie...
Cały czerwony jest, nie da się.
KWK to ty nawet nie przebijesz od boku tym czołgiem. No chyba, że masz specjalne pociski. Tutaj Shermana widzę. Francuski chyba. T-34.
Unieruchomiony jest. I to z pleców jeszcze.
Jest, działo nowy. Nie może strzelać.
O dziwo żyje.
Panzer 4. Ty, dwa ding-dongi. Co się stało?
KW1, nie strzelaj we mnie.
Nie, ja
Strzelił we mnie.
boję się, bo tam jest T-34 i Panzer 4 jeszcze. I to jeszcze G. No super.
Zniszczył mnie.
O! Odbiło się. Dobra, Teciak to jeszcze, bo coś tam poodbijam od niego, ale... Sama Panzer 4 to jest okropny czołg do pokonania.
KW2, co jest?
KW2 to ma takie pierdolnięcie, że ja pierdolę, gościu.
No chłop ma KW2.
KW-kiem 2 trzeba umieć grać. Dobra, udało nam się. U, B1, u kurde. Dobra. Asysta. A ja teraz ciulowo gram tymi <laughs> Niemcami. Dobra. Stuk 3F. Super, no super. No jesteś chyba zdany teraz na siebie. No. Gdzie jesteś, gościu? Zdechłeś czy żyjesz?
Żyje.
Czekaj, szukam cię. O, jest, jest.
Ostatni czołg.
Ja straciłem już. B1, kurde, już tu jadą.
PZ4 F2.
O nie. <laughs> No, po tobie. No to po tobie, gościu. Panzer 4 to... Ojej. Panzer 4 to jest taki czołg, że nie zniszczysz. No ciężko, powiem ciężko.